Przedstaw się nam, skąd jesteś?
Skąd? Z Niemiec.
Skąd?
Z Niemiec.
Z Niemiec. Z jakiego miasta?
Z Detmolda.
I dużo was przyjechało? Dobrze. Biegniesz 5 razy czy raz? 5 razy. Odsuńcie się. Do biegu, gotowy, start. Raz. Dwa. Trzy.
Jeden. Jeden raz.
Cztery.
I dwa. No, ustawiaj, ustawiaj. Jeden raz, dwa, trzy, jeden raz.
I finish. 48,87. 48,87. Imię jakie? Leon Podkowa. 47,78. Chodź na zdjęcie.